Ruda Śląska. Jedno z największych polskich miast położonych w samym środku śląskiej aglomeracji przemysłowej. Słusznie kojarzona w kraju, ale i w Europie z węglowym bogactwem, boć to przecie aktualnie największa gmina górnicza na starym kontynencie. Czarne złoto, skamielina, która w pierwszym myśli przebłysku kojarzy się z rozkosznym ciepłem mieszkania w jesienne czy zimowe wieczory. Ale przecie wągel, jak się go tu nazywa, to i elektryczność, i lekarstwa, i ramy w rowerze, i superlekka wędka, i element statku kosmicznego. Zastosowań doprawdy nieprzeliczona ilość. O, dusza tego ołówka to przecież węgiel. I diamentowy element biżuterii na pięknej dłoni tej pani ma też symbol pierwiastka C. Pewne odmiany czarnego złota to w rękach rzeźbiarza również doskonały materiał twórczy, o czym spróbujemy Państwa przekonać. Kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku pewna staje się trzecia pielgrzymka papieża Jana Pawła drugiego do ojczyzny, w głowie ówczesnego przewodniczącego N S Z Z Solidarność w Rudzie Śląskiej, pana Stanisława Kiermesa, zrodził się zamysł podarowania dostojnemu gościowi jedynej na świecie monstrancji wykonanej, oczywiście, bo jakżeby inaczej, z węgla. Pan Jerzy Czech zadbał o odpowiedni tegoż węgla gatunek, a ostateczny kształt nadały dziełu zręczne ręce rzeźbiarza amatora, górnika artysty Helmuta Wel Henryka Chorząbka. Złotą lunullę wykonali złotnicy warszawscy. Zanim przypatrzymy się dokładnie dekoracjom rzeźbiarskim, należy się Państwu informacja, że opis monstrancji i historię jej dramatycznej podróży do Gdańska znajdziecie w książce pod tytułem Śląsk, kamień drogocenny. Skupmy się teraz na symbolice fenomenalnej monstrancji. Najpierw awers. Z prawej ukazani są dwaj gwarkowie, z lewej dzisiejsi górnicy. Dostrzegalne jest ich robocze wyposażenie osobiste oraz podstawowe narzędzia pracy, którymi posługują się na co dzień, jak oskart, pyrlik, łopata zwana hercową.
Widoczna jest też wiertarka udarowa i organ urabiający kombajnu. W zwieńczeniu stropowym pod krzyżem umieszczono symbole eucharystyczne w postaci kłosów zboża i winorośli. Całość scenerii koresponduje z wyeksponowanym poniżej hasłem drugiego Kongresu Eucharystycznego. Do końca ich umiłował. I rewers. Ukazuje ślady bogactwa dawnej flory i fauny, jakie górnicy czasem swej pracy napotykają w głębi ziemi. Widoczne są między innymi muszelki, kwiaty, listki roślin, paprotki. Napis wyryty poniżej głosi, od kogo ten dar i dla kogo jest przeznaczony. Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi drugiemu Solidarność górniczych serc. Halęba. Monstrancja nie trafiła do Watykanu. Otóż mimo oficjalnego zapisu daru w protokole dyplomatycznym, mimo prześwietlenia rzeźby, władze w ostatniej chwili cofnęły zezwolenie na wręczenie jej papieżowi. Mało tego, autobus z górnikami internuje milicja. czterdziestu sześciu chłopa z Rudy Śląskiej Halęby forsuje ogrodzenie i w kolumnie marszowej docierają na spotkanie. A z drugiej strony to chyba taki gdański zwyczaj, że się przez płot albo skacze, albo szturmem zdobywa, mając furtki i bramy w pogardzie. Monstrancja wróciła do Domu Bożego w Halębie, ale i do Domu Solidarnościowców, bo dla nich kościół ten był domem, schronieniem, szczególnie w czas stanu wojennego. A miejsce ma czarna monstrancja specjalne z przyczyn absolutnie prozaicznych. Jest duża i sporo waży. Po prostu nie mieści się w tabernakulum. Ale jeśli będziesz tu na mszy w Barbórkę, w Górnicze Święto, kapłan udzieli ci monstrancją błogosławieństwa. Używana jest też w czasie procesji Bożego Ciała i w chwilach historycznie ważnych. Myślimy jednak, że grupom zorganizowanym, wszystkim ludziom zainteresowanym dziejami Rudy Śląskiej, jej kulturą, historią ruchu solidarnościowego, gościnni gospodarze parafii nie każą czekać na specjalne okazje. Do miłego spotkania w Rudzie Śląskiej Halębie. Do widzenia.